Te meble ogrodowe były kupione kilkanaście lat temu. Nie bardzo mam je gdzie schować na zimę, dlatego cały rok spędzają na dworzu. Są wprawdzie zaimpregnowane, ale taką impregnację trzeba co kilka lat odświeżyć. Farbę do impregnacji kupiłem przez internet. Bałem się trochę, że za atrakcyjną ceną może stać jakiś feler, na przykład stara data produkcji, ale okazało się, że wszystko jest w porządku. Na początek starą łuszczącą się warstwę trzeba by jakoś oczyścić. Na stole spróbuję to zrobić szczotką i wkrętarką. A tu widać efekty takiego szczotkowania. To teraz biorę się za malowanie. Tu już widać, że jedna warstwa farby nie wystarczy. Ławę i krzesła czyszczę karczerem z dyszą rotacyjną. Ten sposób daje dużo lepsze efekty niż szczotka na wkrętarce. Gdybym te szpachle położył przed malowaniem, byłoby dużo prościej.